Zadanie. Dana jest wysokość stożka równa 9 cm. Oblicz jego objętość i pole boczne, jeśli kąt jego rozwarcia wynosi 60 stopni. Wykonajmy rysunek do zadania. Mamy stożek, którego kąt rozwarcia wynosi 60 stopni. Więc nie trudno zauważyć, że wysokość opuszczona z wierzchołka naszą 60, która tutaj istnieje, dzieli na dwie trzydziestki. Widzisz, kąt rozwarcia wynosi 60 stopni. Zaznaczmy jeszcze wysokość 9 cm. Myślę, że również nie jest trudną rzeczą zauważenie, że nasz przekrój osiowy stożka jest trójkątem równobocznym, a dziewiątka jest wysokością trójkąta równobocznego. A wzór na wysokość trójkąta równobocznego to a pierwiastek z 3 na 2. Więc a pierwiastek z 3 na 2 jest już obliczony. Jest równy 9 cm. I obliczmy z tego równania niewiadomą a. Na początku zlikwidujmy mianownik. Mnożymy całe równanie razy 2. Tutaj mianownik nam się likwiduje. Zostaje a pierwiastek z 3. 9 razy 2, 18. A wyliczamy, dzieląc całe równanie na pierwiastek z 3, czyli a równa się i tutaj 18 przez pierwiastek z 3. Dzielimy także 18 z prawej strony. To jest wynik, ale jeszcze usuniemy niewymierność z mianownika. Mnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z 3. Teraz licznik przez licznik, mianownik przez mianownik. 18 pierwiastek z 3 przez 3. Te pierwiastki po wymnożeniu dają nam pierwiastek z 9, a pierwiastek z 9 to 3. Liczby się skracają, otrzymujemy, że a jest równe 6 pierwiastek z 3. Teraz nasze obliczenia zaznaczmy na rysunku. To jest bok trójkąta równobocznego, 6 pierwiastek z 3, tutaj podobnie. Tutaj również mamy 6 pierwiastek z 3, więc promień to jest połowa 3 pierwiastek z 3. Wypiszmy jeszcze raz. H to jest 9 cm, R 3 pierwiastek z 3, a tu L tworząca 6 pierwiastek z 3. Teraz obliczmy objętość. Wzór na objętość 1/3 pi r kwadrat razy h, czyli 1/3 pole podstawy razy wysokość. 1/3 przepisujemy, pi także przepisaliśmy, a promień to 3 pierwiastek z 3. I bierzemy go w nawias i do kwadratu. Razy wysokość 9.
1 trzecią przepisujemy, pi również. Tutaj w nawiasie każdy element podnosimy do kwadratu. 3 do kwadratu to 9. Kwadrat z pierwiastkiem się likwiduje, więc otrzymamy trójeczkę. I ta dziewiątka do przepisania. Teraz skrócimy 3 i 3 i pozostałe liczby wymnażamy. 9 razy 9 oraz pi doklejamy, łącznie 81 pi centymetrów sześciennych. Teraz jeszcze, tak jak mówi zadanie, obliczmy pole boczne. Wzór na pole boczne to PRL, czyli inaczej PRL. Możesz sobie tak zapamiętać ten wzór. Polska Rzeczpospolita Ludowa. I ten skrót PRL bardzo kojarzy się właśnie z polem bocznym naszego stożka. Więc liczmy. Pi przepisujemy, R to 3 pierwiastek z 3, L tworząca 6 pierwiastek z 3. Pi przepisujemy, 3 razy 6 to 18. Te dwa pierwiastki po wymnożeniu dają nam pierwiastek z 9 i to w efekcie jest trójka. Wymnażamy jeszcze 3 razy 18, 54 pi centymetrów kwadratowych. Na końcu dajemy jeszcze odpowiedź. Objętość stożka wynosi 81 pi centymetrów sześciennych, zaś jego pole całkowite 54 pi centymetrów kwadratowych.